Dobra, jestem z powrotem. Tam mi, nie wiem, zawiesił się komputer i musiałem restartować, bo jak nienawidzę takich rzeczy. Nie wiem, co to było. Dobra, w każdym razie idziemy dalej. Mamy plan. To jest Mona Lisa. Tak, po środku na dole. O, na ciut, o. Tak, Lara teraz bronią wskazuje. O, teraz wam pokażę ładnie. O, wiem jak już ten, o, filmik? Tak, filmik. A ja go nie będę słyszał, wy będziecie.
Take the rear door.
O nie. No gdzie to było?
Stay sharp.
No w ogóle woda mi się skończyła, nie chce mi się jeść.
Swing to sector A9. Fan out and keep low. Okay, maintain radio silence.
Jakiś dziwny ryj ma ten facet.
You have your targets.
Łyso, kurwa.
Move out.
Dobra. <clears throat> No, dobra, musimy... Teraz będę ostrożniej zabijał. Zwłaszcza jak przechodzę przez drzwi. Dobra. Aha, on coś tu zostawił, no. Dobra. No, wyjmuj broń. A wiem, będzie trzeba iść po te maski. Właśnie, tu, I can breathe. Dobra. Czyli będzie trzeba... No chodź tu. No nie, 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 nie zabijaj mnie, no. O, mamy jakąś nową broń. Mega Vega czy coś takiego to było. Teraz się apte nie przydadzą. A zobaczymy, co to było. Strzelam na Mega Vega, stawiam. No, czy Mag Vega, no dobra. Dobra, tylko gdzie były te maski? Teraz nie mogę sobie skojarzyć. Kurde. Ale chyba gdzieś tu. No mi tlen się już kończy, więc będzie trzeba się spieszyć. No, fajnie. Gin. Tak dziwnie go okrążam, wiem, ale żeby po prostu do mnie nie strzelał. Chyba że da się bez tego tlenu. Nie wiem. No ja już bym chciał wyjść z tego gówna tu. No, fajnie, nie mam broni. Wektor. Nie wiem czemu, ale mi się z fizyką... No, czemu nie chcesz? No bo w sumie wektor jest w fizyce, no to wyrzutnik jakiś tam. Dobra.
No, Lara. O, padł. Fajnie, tylko nie wiem, czy martwy, chyba nie. No dobra, tymczasówka tak zwana. Dobra, no Lara, biegnij, kurczę, no. Jeszcze mi tylko 30 giga zostało, no dysku. O, to tu było, o, zaraz weźmiemy maskę. No.
To je jenom ventilace.
Mam nadzieję, że... O, dobra, padł. Padłeś, ale nie powstań, nie?
Respirators.
No, maski przeciwgazowe. No bierz, no na co czekasz, głupia, no.
My foot speed has increased.
Moja szybkość wzrosła, jeżeli przytrzymasz przycisk sprint, to będę biegła szybciej, no to fajnie.
Hold down the sprint button to run faster.
Dobra, przedmioty? Tak, to nie przedmioty. Zobaczcie, nie mamy tu niepotrzebnych śmieci. Maski przeciwgazowe, tu mamy jedną maskę. Chronią przed niebezpiecznymi oparami w trakcie procesów archeologicznych. Bierz ją. Na wszelki wypadek weźmiemy drugą. No wiesz co? Dobra. Jak będziesz się dusiła, to mi nie proś, żebym ci przyniósł. Dobra. Idziemy tu. I musimy teraz się wydostać. Jak najszybciej. Czemu te drzwi się pokazały? Dobra, muszę inaczej usiąść. Mi noga ścierpła, cholera. Dobra. <clears throat> Przepraszam. Dużo gadam, to gardło mi się kończy, że tak powiem. Bez skojarzeń oczywiście. No kurwa, Lara, weź. Bądź normalną kobietą, w ogóle muszę zaraz znowu broń zmienić. Na MacVega czy tam Mega Vega. Ja będę na to mówił Mega Vega, jakoś tak lepiej brzmi. Mega Vega. Dobra. I zbliżamy się chyba do końca na szczęście tego levelu. O Jezus. No, kurwa, czemu on jeszcze nie padł, no? Przecież masę broni w niego.